Szanowni Państwo, wszystkie instytucje kultury nadal są zamknięte. Nie mogą pracować także co niektórzy artyści, grudziądzy chórzyści z The G-Singers i z Boni Cantores postanowili zorganizować się wirtualnie. Ze mną Ola Drozdecka. Witam Cię, Olu, bardzo serdecznie.
Witam również, Beatko.
Wy, aby było bezpiecznie, postanowiliście zorganizować się w ten sposób, że spotykacie się na Zoomie. To prawie jak takie wirtualne lekcje szkolne, czyli pracujecie, nie odpuszczacie.
Tak, w zasadzie to zanim zacznę opowiadać o tym, co robimy teraz, to muszę troszeczkę wrócić do sytuacji wiosennej, ponieważ wiosną, gdy rozpoczęto lockdown, ta sytuacja zaskoczyła nas całkowicie i tak w zasadzie nie wiedzieliśmy, jak mamy się do tego zabrać, ponieważ tak, z jednej strony z chórem dziecięcym byłam zobligowana do dalszej pracy poprzez uczestnictwo w programie Śpiewająca Polska. I tam od razu z Narodowego Forum Muzyki we Wrocławiu w kwietniu przyszły takie wytyczne, że muszę pracować z chórem wirtualnie. No ale to wirtualnie, no to też narodziło się pytanie, jak ja mam z chórem dziecięcym pracować wirtualnie? Więc po namowie, po takich różnych konsultacjach z koleżankami uznałyśmy, że troszeczkę można poprzez Messengera czy przez inne platformy popracować z dziećmi, ale było to takie wszystko w powijakach i ja tam owszem starałam się przez Messengera podsyłać czy jakiś film, czy opowiedzieć o czymś, czy jakieś zadanie dla dzieci, ale dzieci też nie były do tego przygotowane. Natomiast z dorosłymi całkowicie zawiesiliśmy działalność. Ale byliśmy tak spragnieni śpiewania, że gdy zobaczyliśmy się w czerwcu z dużym chórem i pośpiewaliśmy sobie troszeczkę przy okazji takiego spotkania towarzyskiego u mnie, no to stwierdziliśmy, że już do takiej sytuacji nie może dojść. To jest po prostu coś, no śmierć dla chóru, nie pracowanie, nie śpiewanie. Już nie mówiąc o tym, że ucierpiały na tym nasze narządy głosowe, narządy oddychania, bo jednak praca przepony jest bardzo ważna przy śpiewie i te wszystkie mięśnie, partie mięśni brzucha, to wszystko przez tą przerwę prawie że półroczną, no, w jakiś sposób się unieruchomiło. No i gdy zaczęliśmy próby we wrześniu, no to ruszyliśmy do tych prób naprawdę z ogromną chęcią i radością i to było dla nas coś pięknego. No ale co, popracowaliśmy wrzesień, cały wrzesień, przez pół października, no i znowu ta straszna wiadomość, że nie można, że nie wolno się spotykać, że nie można prowadzić prób. Obostrzenia się zaczęły, Grudziądz się znalazł w czerwonej strefie, no i znowu wróciliśmy tak jakby do tej sytuacji wiosennej.
Przy czym z chórem dziecięcym miałam od razu ułatwione zadanie, bo dyrekcja szkoły przygotowała już nas wcześniej do tego, że gdy przyjdzie moment pracy zdalnej, już mieliśmy jakby zorganizowane narzędzia i na Google Meet zaczęliśmy się spotykać nie tylko z dziećmi na lekcjach, ale ja również od razu zaczęłam łączyć się z chórzystami, no i pracujemy. Natomiast z dorosłymi no, musieliśmy troszeczkę pomyśleć, ludzie też sobie tutaj założyli, najpierw założyliśmy takie chóralne konto na Teamsach i właściwie poprzez Teams zaczęłam się łączyć z chórzystami. No i pracujemy. Mamy próby w takim systemie, że w poniedziałki alty i basy godzinka po godzince prowadzę. Natomiast moja córka we wtorki i czwartki prowadzi grupę najpierw soprany, a potem w czwartki tenory.
Powiedz, Olu, jak technicznie wygląda taka praca z chórzystami? To jest jednak kilka osób, wy się musicie zgrać, musicie śpiewać, ty chcesz im też coś przekazać. To nie jest proste.
Nie, to nie jest proste, dlatego że to jest taka praca trochę jednostronna, chociaż nie, źle mówię. Inaczej. Przekaz słowny i muzyczny następuje ode mnie, bo tak, tłumaczę im pewne rzeczy, śpiewam, gram na pianinie, robimy razem ćwiczenia głosowe, rozśpiewujące i tak dalej. Chórzyści zgromadzeni przed ekranami swoich laptopów ćwiczą razem ze mną, ale niestety ten odbiór od chórzystów, ta informacja taka wtórna, odbywa się w taki sposób, że oni niestety, ale muszą mieć wyłączone mikrofony. Gdyby włączyli mikrofony, gdyby wszyscy zaczęli nagle do tych mikrofonów śpiewać, dźwięk, który dochodzi do nas w różnym tempie, po prostu tak by się zmiksował i byłoby takie echo, taki pogłos, że nie byłoby to możliwe, żeby usłyszeć cokolwiek, co oni śpiewają. Ja mogę co najwyżej zweryfikować śpiewanie chórzystów w taki sposób, że proszę pojedynczego chórzystę o zaśpiewanie czegoś do mnie. Tak robię z dziećmi. No, dorosłych nie muszę kontrolować, bo wiem, że oni bardzo, bardzo mocno starają się z całych swoich sił pracować, uczą się i wiem, że jak tylko nastąpi moment, że będziemy mogli znowu się spotkać, to wiem, że będą to umieli. Natomiast większej takiej korekty wymagają dzieci. I tutaj poprosiłam nawet ostatnio dzieci o nagranie swojego śpiewu i przesłanie mi na pocztę, żeby mogła sobie potem na Gmaila, żeby mogła sobie potem odsłuchać i ewentualne uwagi każdemu dziecku przekazać. No jest trudna ta praca, ale z drugiej strony to jest przynajmniej jakaś taka no, namiastka prowadzenia chóru i jakaś taka, no musimy przewegotować ten okres, tak bym powiedziała. Bardzo dużo też wymieniam się uwagami z dyrygentami. Są takie fora teraz internetowe, dyrygenci chóralni, czy dyrygenci śpiewającej Polski, czy my mamy też takie nasze tutaj forum wewnętrzne dyrygentów chóralnych z województwa kujawsko-pomorskiego.
chórów dziecięcych, którzy uczestniczą w programie Śpiewająca Polska. Wymieniamy się uwagami. No i taki sposób pracy, który ja prowadzę, to też jest sposób pracy konsultowany z innymi dyrygentami. My wszyscy tak pracujemy na tej zasadzie.
To nie jest dla Was łatwy czas, ani dla Ciebie, ani dla chórzystów. My nie rozmawiamy przypadkowo tu dzisiaj, ponieważ jakoś tak w okolicach tych dni tak naprawdę wszyscy spotykalibyśmy się na rynku, odbywałby się jarmark Świętego Mikołaja. Grudziądzkie chóry zawsze pięknie ubogacały ten repertuar. Dlatego my też za Wami tęsknimy, też ciekawi nas, co się u Was dzieje. To powiedz nam jeszcze, nad czym pracujecie, z czym, że tak powiem, rozkwitniecie, mam nadzieję, wiosną czy tą późną zimą w przyszłym roku, jak już będziemy mogli się wszyscy spotkać.
Powiem tak, pracowaliśmy jesienią nad przygotowaniem zaduszek muzycznych, które miały się odbyć 22 listopada. Byli zaproszeni bardzo ciekawi wykonawcy, były pod uwagę wzięte niesamowite osobowości grudziądzkie muzyczne. Niestety te zaduszki z wiadomych przyczyn nie mogły się odbyć, ale my na pewno nie odpuścimy i ten projekt będzie realizowany i w przyszłym roku mam nadzieję, że takie zaduszki muzyczne już normalnie z publicznością w Bazylice Grudziądzkiej będą mogły się odbyć. Natomiast teraz, no wiadomo, jest czas świąteczny, śpiewamy kolendy, pracujemy nad kolendami, bo nawet jeżeli nie wykorzystam tych kolęd i piosenek świątecznych w tym roku, śpiewając je na przykład w czterogłosie z chórem dużym, czy w dwugłosie z chórem małym, dziecięcym, to i tak wykorzystam to w przyszłym roku, bo już będę miała pewną bazę. Będę miała rozczytane kolendy, powtórzę je sobie w przyszłym roku, potem złożę głosami i będzie gotowy materiał. No na pewno nie jest to praca zmarnowana, na pewno nie jest to praca, nie jest to czas, który poszedłby na marne, bo to, co robię teraz z chórem, to tak, mamy formę, no bo śpiewamy, coś robimy, ruszamy się, są ćwiczenia, spotykamy się, rozmawiamy ze sobą, co prawda w takiej formie online, ale rozmawiamy. Nawet myślałam tutaj, żeby spotkać się z chórzystami pod koniec tego tygodnia, który się właśnie zaczął. Myślałam o tym, żeby spotkać się z chórzystami w bardziej luźnej formie, na takim spotkaniu, no po prostu towarzyskim, tak rzekłabym w cudzysłowie, żeby sobie trochę porozmawiać, nasze sprawy chóralne omówić. Idą święta, mamy też w zanadrzu taką akcję mikołajową, niespodziankową, którą chciałabym też przygotować z chórem dla jednej z instytucji Ale myślę, że to taki dobry pomysł i no, w każdym razie działamy i nie poddajemy się.
Olu, to jeszcze zapytam na koniec, skoro tak już o świętach zaczęliśmy mówić, czego Wam życzyć na święta, czego chcielibyście od tego Najświętszego Mikołaja, który może spełniać nasze życzenia i co w przyszłym roku wymarzylibyście sobie dla chóru, żeby mogło się dla Was spełnić. Zakładamy, że będziemy mogli funkcjonować normalnie już niebawem.
No na chwilę obecną naszym największym marzeniem myślę, że to jest to, żebyśmy po prostu mogli normalnie, w konwencjonalny sposób odbywać nasze próby i zajęcia i móc też koncertować, móc śpiewać dla Grudziądzan, bo był zawsze i w grudniu, w święta Bożego Narodzenia udawaliśmy się do Grudziądzkiego Hospicjum pośpiewać kolędy. Później zawsze w styczniu był nasz tradycyjny, taki rocznicowy koncert kolędowy. Tego nam brakuje i tęsknimy do tego.
Olu, w takim razie życzę Ci bardzo mocno, abyście mogli spotkać się jak najszybciej, a nam wszystkim życzę, żebyśmy mogli Was znowu posłuchać i spotkać się na koncercie. Szanowni Państwo, tak jak Państwo widzą, Ola Drozdecka razem ze swoimi chórami The G-Singers i Boni Cantores pracuje, działają i gdy tylko będzie można, to na pewno będą dla nas śpiewać. Dziękuję Ci bardzo.
Ja również dziękuję.
Dobrze? A teraz będzie, połączymy nie z tak, czyli będzie nie, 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 tak, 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 czyli na zasadzie przeciwieństw. Nie, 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 tak, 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 tak i wyżej. Nie, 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 tak, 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 tak. Nie, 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 tak, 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 tak. Nie, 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 tak, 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 tak. Nie, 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 tak, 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 tak.